Ciało ludzkie jest technologicznie najbardziej zaawansowanym pojazdem, z jakim mamy do czynienia na Ziemi.
To, że wykorzystujemy zaledwie niewielką część naturalnych zdolności ludzkiego ciała, to nic odkrywczego.
Dlaczego tak jest? Jedyną przyczyną jest brak naszej elementarnej wiedzy, czym ono jest i jak funkcjonuje.
Obecny stan naszej biegłości w posługiwaniu się ludzkim ciałem można by zilustrować w ten sposób.
Sag mal, Papa, habe ich dich noch gar nicht gefragt. Wie kommst du denn eigentlich mit dem neuen iPad zurecht, was wir dir zum Geburtstag geschenkt haben?
Gut.
Mit den ganzen Apps kommst du klar?
Was denn für Apps? Geh mal bitte einen Schritt zur Seite. Was ist?
Przykład ten jest zabawny, lecz zastanów się.
W ilu procentach ten mężczyzna wykorzystuje potencjał urządzenia, jakie otrzymał?
I jak długo będzie służyło mu to urządzenie przy takim użytkowaniu?
A co jeśli my, ludzie, dokładnie tak samo traktujemy nasze ciała tylko dlatego, że nie nauczono nas, czym one są i jak nimi zarządzać?
Proszę, zastanów się, czy nie warto poznać więcej funkcji naszych ciał i korzystać z nich.